Uszkodzony korektor wydechowy z żeliwa. Takich już nie można kupić, bo to z auta klasycznego, także trzeba to naprawić metodą naprawiania. No musiałem najpierw wszystko rozgrzać i ten korektor odłączyć od głowicy, żebym miał lepsze dojście. W miarę łatwo poszło, także jak widzicie, ten korektor już jest oddzielony od głowicy. I po ówczesnym nagrzaniu żeliwa palnikiem zacząłem po prostu powoli napawia, napawać te żeliwo. Napawałem, jednocześnie stukałem młotkiem, żeby odstresować te żeliwo, żeby po prostu w przyszłości nie pękało. No chwilę mi to zajęło, jakieś dobre dwadzieścia minut, żeby to wszystko napawać, bo żmudna robota, ale jak widzicie, w miarę fajnie wyszło. Teraz zostało mi to tylko wszystko fajnie obszlifować, szlifiereczko, kontury zaznaczyć, potem trochę pilniczkiem, pyk, pyk, ładnie zrobić, młoteczkiem obstukać dziurki, nawiercić odpowiedni otwór dla klienta i zadanie wykonane. Także cała mi robótka zajęła około półtora godziny. Jestem bardzo zadowolony, klient jest zadowolony i to jest najważniejsze. Także co wy o tym sądzicie?